What, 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 what?
Cześć, tu Kat. Zapraszam na nowego vloga. <laughs> Z tych zakupów, e, co żeście widzieli, chciałam pokazać e, dokładnie, co właściwie kupiłam. E, no, w ciuchu. E, jeśli chodzi o ciuchlandy i tego typu sprawy, to no ja uwielbiam. E, I to nawet nie chodzi o to, że jest tanio, znaczy fajnie tanio i tak dalej, ale można naprawdę upolować bardzo fajne rzeczy i o wiele czasami lepsze niż e, takie, znaczy lepsze jakościowo, że tak powiem, niż te e, z sieciówek dostępnych e, na rynku. Czasami warto właśnie skoczyć i coś wybrać. I teraz na przykład e, pozycja, że tak powiem, ciuchlandów na rynku jest e, znacznie wyższa, w sensie, że e, teraz już nie ma wstydu, że ktoś chodzi do ciucha i e, no i tam kupuje, tak? Teraz jest e, na przykład, kurde, trafiłeś takie rzeczy w ciuchu, serio? No. Także można iść, kupić, obkupić się. Ja mam akurat y, straszny ból, bo rzeczywiście mam z tym problem, y, bo ciuchy w Lubartowie są zdecydowanie mega. <laughs> W sensie można rzeczywiście znaleźć takie perełki i jeżeli ja przychodzę nawet, mam taką karę, bo ja mam jakąś psychozę i na przykład jak wiem, że na przykład jest jakiś nowy towar, chociaż na nowe towary to rzadko chodzę, albo jakaś jest yy, promocja, czy coś z obniżki, albo po złotówce, to ja mam jakąś psychozę, że muszę iść, muszę zobaczyć, co tam <laughs> jest, bo może coś fajnego znajdę, może coś jest, no. I wtedy mi się włącza taki instynkt takiego yy, zdobywcy. Mm. To mówi się, że panowie to mają taki instynkt yy, i, i wolę walki, ale no, mi się wtedy włącza. I jeżeli właśnie wchodzę do ciucha, to mi wtedy haha i szukam, i szukam, i szukam. I w ogóle uwielbiam to. Jak coś znajdę, tyle szczęścia. I zawsze mi to poprawia humor, naprawdę. I to nawet nie chodzi o to, że to jest tańsze czy coś, tylko że, że jakaś fajna rzecz, masz jakąś ładną rzecz i udało ci się upolować. No. Wiele w ogóle osób mówi, że no co ty, ja nie umiem szukać, ty umiesz szukać, ja nie umiem. No rzeczywiście, no trochę umiem. <laughs> Nie wiem, z czego to wynika, może dlatego, że rzeczywiście e, mam jakąś taką szerszą perspektywę i e, jak coś widzę, to od razu myślę sobie, a to będzie do tego, do tego i do tego, to połączę z tym i z tym, a może trochę przerobię i połączę z tym i będzie super wyglądać, tak? No albo mm, kupę rzeczy też kupuję do sesji. Na mojej szafie jest y, Aż sześć wielkich pudełek z ubraniami do sesji i no warto takie rzeczy kupować, no. Także dobra, koniec openingu, zapraszam do oglądania tego, co kupiłam. <laughs> Także co, na sobie mam yy, jedną rzecz, którą kupiłam, między innymi, i to jest superancki kombinezon yy, z komiksów Marvela. Kupiłam go za złotówkę. E, także na pewno co miałam nie wziąć, jak wzięłam. E, I o, oj, słyszałam, uciekam z kadru. <laughs> E, I on jest super. Znaczy, nie wiem,
What, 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 what?
on jest naprawdę genialny i ma tu taki kaptur. I dzisiaj, dzisiaj <laughs> będę w nim do was mówić, tak. No i wiecie co? I kupiłam go na, zna, znaczy znalazłam go e, na dziale dziecięcym. Szczęście w nieszczęściu, że jestem taka mała, drobna i yy, jestem karłem, <laughs> więc czasami naprawdę super rzeczy mogę sobie tam gdzieś... A właśnie w ciuchu to jest okej, bo można coś znaleźć, a yy, z tych mniejszych rzeczy, nawet na dziale dziecięcym, ale jeżeli idę do normalnego sklepu i chcę kupić sobie coś, to takie wszystko luźne. A takie duże. Albo buty, w ogóle już buty, strasznie mam problem z butami i no naprawdę, często rzeczywiście, często gęsto udawało mi się coś trafić dopiero na dziale dziecięcym. To trochę smutne. Ale dobra, pozostaję dzieckiem do końca świata już chyba, do końca, do końca świata, do końca życia swojego. I mimo to, że się staram być trochę taka kobieca trochę, to, no to będę dzieckiem. <laughs> No dobra, zaczynajmy. To już pokazuję. Spokojnie. Eee... O. Yy, To, co udało mi się kupić za złotówkę. Śmieszna sprawa. To są buty. <laughs> No jakbyście nie wiedzieli, to są buty. Znaczy to są takie czu- czułenka, to się mówi? Może ja nawet nie wiem. Ale tak, no to są takie buciki. Bardzo fajne, takie klasyczne. Tutaj mają z takim tym. No ja dorwałam za złotówkę. To jest rozmiar... Yy... Kuźwa, nawet nie wiem, ale... Widzicie, to jest, yy, to jest chyba trójka, bo ja noszę trójkę, czyli trzydzieści sześć, ale mimo wszystko one są yy, trochę luźne. Bo ja mam też mm, nie dość, że taką krótką stopę, to jeszcze taką wąską. No, także wszystko mi z nóg spada. I najlepiej właśnie lubię popylać w adaśkach <laughs> albo misiowych nogach. Ale a, pokażę wam, <laughs> o co chodzi. O. Kurde, moje. No niby taka mała się w kadrze nie mieszczę. Fajne, nie?
Jestem psychologiem. Yy, co dalej? Yy, kupiłam też, jeśli dalej tam po złotówce co byłam, o taką codzienną. O. To jest taka codzienna koszulka. Myślę, że zawsze się przyda. Yy, taka jasna, ona jest takiej dzianinki, takiej, uh, takiej lekkiej. Także myślę, że yy, no na pewno się przyda po złotówce, no to <laughs> żal było nie wziąć. O, i to jest taka, taki nietoperz. On jest taki tu szerszy. Znaczy to jest, wiecie co, on... To jest w ogóle X S, także nie to, że ja tu wymyślam jakieś swoje oversize'y. To jest X S-ka, nawet z H and M-u. E, więc pewnie jakoś taka se. Ale dobra, ale jest fajny i niezniszczony. I to jest właśnie fajne, że kurde, niby złotówka, a niezniszczone. No i tu ma taki wąski rękaw i tu ma tak szerzej. W razie co jakby się pojawił brzuszek. <laughs> No, także to jest jedno i on ma taki kolor yy, taki kremowy. I takie coś podobne, tylko takie bardziej, że tak powiem, może ażurowe, takie bardziej przezroczyste. Yy, no to takie coś. Yy, Fanuel, nie znam tej firmy. Co to jest? Nie mam pojęcia. Yy, ale co? Ale też takie właśnie typu, że takie rękawki ten, nie? I takie yy, fajne, złotówka. Yy, potem poszłam z Martą, gdzie było yy, po pół ceny. Ja tak na serio rzadko chodzę, jak są po całości. No bo to jest tak, że yy, od kiedy zaczął się robić na tym wielki biznes, czyli yy, no ludzie zaczęli kumać, że te rzeczy z ciucha rzeczywiście są warte, yy, no opłaca się je kupywać i są warte o wiele więcej, mimo wszystko to, że są używane, <laughs> to warto cicho, yy, warto kupywać i sprzedawać innym. Także takie to jest powiązany handel. Nie jest popyt, jest i podaż i no i handlarze przyjeżdżają i w ogóle tak to jest w ogóle już dłuższa historia, to jest na posiedzenie, że tak powiem, dłuższe. No ale i te ceny od kiedy ci handlarze są, no to te ceny wzrosły. No i wtedy nie bardzo mi się chce płacić za coś, co wiem, że mogę sobie upolować yy, podobne albo coś pół ceny, albo po złotówce, płacić za to o wiele więcej. Zresztą tak mam tyle tych szmat, że rzeczywiście bez jaj nie będę kupować takich drogich.
E, kolejne rzeczy to właśnie te po pół ceny. E, z tych po pół ceny to golfiki. Wzięłam sobie golfiki. E, w ogóle teraz są modne e, golfy. Nie każdy lubi, bo czasami właśnie, że tu jest im duszno, yy, że tu mają coś przy szyi, wolą mieć rozpięte. <laughs> Ja wolę mieć zapięte pod szyjkę, nie? Yy, I, i dobrze się z tym czuję, jakoś nie mam z tym problemu. I uwielbiam golfy. Golfy są teraz mega modne, zarówno yy, u, u pań, jak i u mężczyzn. Ja kupiłam sobie dwa. I one były po pięć złotych. <laughs> No, taki kremowy. O Jezu, on taki brązowy, nie kremowy właściwie. O, jeden i drugi taki szary. I wiecie co? To jest jakościowo mega. Na przykład o ten szary, w ogóle taki miły. Ten szary jest z Mark and Spencer. To jest w ogóle firma Mark and Spencer, bo już mam kilka swetrów, głównie mam jakiś tam. Bardzo dobra jakościowo, bardzo dobrze się nosi yy, i się nie niszczą szybko. Także polecam. <laughs> Chociaż wiem, że stacjonarne sklepy te takie yy, u nas w tych galeriach handlowych to no ceny nie są niskie. Także jeśli mogę mieć sweterek za pięć złotych, to to super. I jeszcze kupiłam to chyba za sześć. Takie rajtki, znaczy to są takie leginso spodnie. I też w takim kolorze właśnie brązu. I to taki zamsz jest. Hmm? To coś tam leci. Dobra. Ja zresztą teraz jakby stawiam na, nie wiem, chyba dorastam, ale stawiam na kolory, głównie teraz przeważają w mojej szafie czerń, biel, brązy, pudrowe róże i oj, najlepiej się w tych czuję, a jeszcze szarości. No i no, dorastam. <laughs> Ale znajdziecie też jakieś freakowe rzeczy, bo ja lubię być oryginalna mimo wszystko. <laughs> No, dobra. A, i do sesji, bo stąd już z ubrań było tyle właściwie. Potrafię o wiele więcej kupić, co prawda. No ale tak wiecie, no. Pieniądze nie leżą na ulicy. Jak ja to mówię, piechotą nie leżą, więc no nie ma co szaleć. Będzie inny dzień, będzie inne, inna <laughs> dostawa, inne ciuchy, może coś więcej. Nic na siłę w każdym razie. Kupiłam do sesji, bo jak tu wspomniałam, kupuję te rzeczy do sesji. I chwileczkę. <laughs> No. To było na filmiku trochę pokazane. To jest dziecko nie wiem, czy to jest jakiś indyjski coś, albo coś bardziej takie jak samba na tych Rio de Janeiro. To jest albo na głowę, Albo na szyję. Nie wiem, co z tym jeszcze zrobię, ale myślę, że to jest fajny materiał do wykorzystania w moich szalonych sesjach. No i jak już robię takie, wam pokazuję takie haule, mimo to, że to już pewnie już jest długie strasznie, bo jak ja się rozgadam, to gadam i gadam i gadam. Ale dobra. A, jeszcze zapomniałam pokazać innych rzeczy. Chwileczkę, to jeszcze, jeszcze kupiłam z tej serii <laughs> plecak. Wiecie, o. Taki czarny. On jest z firmy nie wiadomo. Ale zakładam, że jakiś New Look albo Atmosphere, bo tak wygląda. A ja się na tym znam. Także... O, taki plecak. Yy, on wygląda na skórzany, ale wątpię, żeby był skórzany. Yy, ja już długi czas szukałam takiego plecaka, yy, ale były strasznie drogie jakieś takie. No i tak też nie do końca mi tam pasiły, że tak powiem. A ten jest bardzo fajny. I kupiłam go za dziesięć złotych. I kolejną, kolejne takie rzeczy, które nie kupiłam w tym dniu, ale kupiłam w jakichś tam innych dniach, upolowałam sobie, to teraz wam już pokażę. Bo to było chyba dwa dni wcześniej albo dzień wcześniej, więc mam jeszcze te rzeczy z tymi rzeczami, więc od razu wam pokażę. Taki kombinezon, co prawda mamy zimę, więc teraz nie pochodzę, ale... Ale co? Ale w lecie się przyda, nie? Ma takie piękne wzory. O. W ogóle uwielbiam takie trochę, jakby ktoś mnie kiedyś zaprosił na Hawaje, to bym, to bym ubrała. No i, i uwielbiam kombinezony. <laughs> Nawet takie szalone. Yy, no i to już będzie mój szósty kombinezon. Nie, a szósty z długich, a z krótkich nie liczmy. Jeszcze płaszcze. O, taki płaszcz. On tak słabo tu widać w tym, ale nie będę tego przymierzać, bo to będzie trwało bardzo długo. To ma takie guziczki. On jest taki trochę e, oversize'owy, ma takie trzy czwarte rękawka, e, ale jest bardzo fajny. I, i co? I kosztował mnie <laughs> chyba dwa złote. Wgrzebałam go gdzieś w takich tych, bo on jest co prawda trochę y, tutaj gdzieniegdzie zmechacony, więc ale to jest kwestia odszumiacza od ubrań i jest elegancja, nie? Kwestia pracy, nie? Dwa złote i masz, nie? O, a ten za złotówkę.
No to jest... Yy, skąd to jest? O, właśnie z Topshopu, nie? Z Topshopu są fajne rzeczy, ja lubię Topshop, Look. Fajne. Takie. Szkoda, że u nas nie ma takich sklepów. Znaczy nie, są chyba, ale niewiele, bardzo niewiele. Także rekompensuję to sobie ciuchem. No. Taki bordowy, burgund, bardzo modny kolor yy, i yy, właśnie bardzo modny fason. Bo teraz są modne takie przyczepce i taki może nie tyle militarny, ale taki trochę ala człowiek z gór. Coś takiego, nie? Yy, super. I rzecz, która yy, jest bardzo śmieszna, w sensie zadziwiłam się bardzo sama, że ja to kupiłam, bo to totalnie nie mój styl, ale yy, no zobaczcie. <laughs> Co nie? Śmiesznie. To jest yy, futerko. <laughs> W ogóle kupiłam je, nie wiem po co właściwie, yy, bo yy, nie chodzę w takich rzeczach, czuję się wtedy jak taka laluna, a ja laluną nie jestem. To raz. <laughs> Ale był na tyle śmieszny, że musiałam go wziąć. I pomyślałam, że do sesji się nada kiedyś. Zawsze znajdzie swoje miejsce. Się doleży, się doczeka. Nie wiem, gdzie to zmieszczę, ale się doleży.
Probably should have washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was ninety-nine cents. I copping it, washing it, about to go and get some compliments, passing up on those moccasins someone else's felt.
Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dzięki za oglądanie.
Game, hell no. I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads would be like, ah, oh, he got the Velcro. Got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.